Ziomeczki, dzisiaj planem jest to, aby rozwiązać sobie quiz video game sound efekty. Polega to na tym, że mamy sobie sześćdziesiąt różnych pozycji, puszczamy sobie po jakimś dźwięku z jakiejś gry, lepiej lub gorzej znanym, i zadaniem jest wypełnić jak najwięcej. Jeżeli psycha padnie albo nasze umiejętności nie wytrzymają, to w tym momencie kończymy zabawę, wciskając brakujące pola, żeby nam się ujawniły. Liczę również na waszą pomoc, liczę również na mój zmysł. Podejrzewam, że będzie mnóstwo dźwięków, które znam, ale totalnie nie wiem skąd. No ale spróbujmy się uporać z tym quizem. Podejrzewam, że pierwszy będzie łatwy, bo pierwszy zawsze musi być łatwy, więc zaczynamy od razu. No i easy. Mario. Cały tytuł trzeba podać. Mario Bros w takim razie? Super Mario Bros, może ta. O, faktycznie, dobra, czyli trzeba podawać w miarę pełne tytuły. Zajebiście, Piwniczak, dobrze powiedziałeś. No dobra, no to jak to będzie tak dalej szło, to będzie easy. O Jezu, to jest Skyrim. Nie. Tak? Znam to, czekajcie. To jest z WoWa! To jest jak się questa w World of Warcraft akceptowało. No pewnie, że tak albo oddawało, ale wiedziałem, że coś z questem.
Major fracture detected.
Half-Life mówisz?
Major fracture detected.
W sumie. Dobra, mamy specjalistę od Half-Life'a, to Shiro, gratuluję. Każdy z innego środowiska tej pochodzi, każdy czym innym się popisze. Dobra.
Hail to the king, baby.
Dobra, Duke Nukem, easy, moja... Halo, trzy D? Duke Nukem trzy D, pierwsza seria na YouTubie, jaką kiedykolwiek nagrywałem, to ja bym nie znał Duke Nukem trzy D. Tony Hawk. Tylko który, kurwa, przecież tych Tony Hawków to jest z pięćset. cztery, Pro Skater, Underground może, dwa, trzy, dwa, jeden, Tony Hawk's Pro Skater. Dobra, trzeba było to jebane S dodać.
Hey, listen!
Znam to, ale to z memów ja to znam, to jest z gry jakieś? To jest Zelda chyba. To jest ten to jest ta latająca szmaciura mała, co lata wokół ciebie. Ocarina of Time może? Legend of Zelda, okej, bez S. Jak psikutas bez S, dobra, jak psikuta znaczy się. Easy. siedem, no ale nie wchodzi Final Fantasy siedem. No dobra, sześć, pięć, cztery, trzy, osiem, dziesięć. Proszę państwa, proszę państwa, no tego byśmy tutaj nie znali. Przecież wy, wy ten dźwięk, będąc ze mną na streamie, to słyszeliście więcej razy niż chyba głos własnej matki już w tym momencie.
Look at you, hacker. A p- pathetic creature of meat and bone.
Nie grałem w tę grę, ale wydaje mi się, że to może być System Shock.
Ej, znam. To są Heroesy. Heroes of Might and Magic trzy. Jakbym tego nie zgadł, to bym kapciem dostał po mordzie, bez kitu. To. O. Tamagotchi? No The, Sim, The Sims chyba jednak nie. Dobra, skipnijmy to na razie, bo nie mam pojęcia, prawdę powiedziawszy. Pokemony. Kurwa. Uh. Minecraft. To są Simsy. To są kurwa Simsy. <laughs> Zahachi, Hafidua, u, Sydenut, ha ha ha, Patajet. No. To jest ten, ja to znam. To jest Fortnite. Halo. To jest Fortnite. Fortnite. Tu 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 ru. Tu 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 tu.
Jason!
Dobra, to ja wiem, to jest ten. Jason! Jason! To jest ten, Heavy Rain. Jason. To był... Papers, please. Papers, please. No, a tam, aha, tam był przecinek. No tak, papiery proszę.
You must construct additional pylons.
Y, to jest StarCraft chyba. Tak po tym, że pylony, to tak wnioskuję. I... Kurwa, to brzmi jak jakaś detektywistyczna. Jakieś Cluedo? Ale Cluedo to planszówka była. Ty, a to nie jest Różowa Pantera? Stary Tomb Raider?
Oh shit. Here we go again.
Dobra. To łatwe. Y, to jest Fallout, tylko pytanie który? Aha, ogólnie. Dobra, to jest Fallout na sto procent.
Do a barrel roll!
Barrel Roll to jest ten, Kapitan Falcon. Przynajmniej jest coś czego... Space Fox? Star Fox? No zaraz tylko pewnie kolejna część. Dwa, trzy. Revenge. Ile było tych Star Foxów? cztery? sześćdziesiąt cztery? Aż tyle? Jak ja w jedynkę nawet nie grałem. To jest Portal. To jest Crash Bandicoot. Easy. Tak waliła maska, głośno krzyczała, śpiewała. No kurczę. Trudne się teraz wylosowało znowu. Też z menu, no czekaj. Hmm. A może Silent Hill może teraz z kolei. Kurwa. <laughs> Dzięki, Aven. O kurwa.
Jezus. Hemonka S. Niepokój. Diablo? Tam aż takie żenujące dźwięki były? Chyba trochę lepsze. O kurwa. Diablo dwa, Bal, S F X. O kurwa. No tak, to jest śmiech Bala. A ja przecież tyle w Diablo grałem, przecież Bala to więcej razy ujebałem w życiu niż komarów z ręki. Przecież ja Bala tak regularnie waliłem, że gdyby to był burdel, to on by chodzić nie mógł, ty. Przecież ja tym paladynem moim, tymi hamerami to tak Bala po mordzie waliłem, przecież go, ja go przecież z tysiące razy słyszałem w życiu i zapomniałem, jak on się śmieje. Z czego było to? Z Mortal Kombat, nie? No. Znam to, znam to, tylko skąd? To jest też jakiś ma... Duck Hunt? O pierdolony. Retroznawca potężny tutaj z nami jest.
Kick, punch, block.
To brzmi jak jakiś Kapitan Falcon albo jakiś Mega Man? Kopie, bije i blokuje. Dobra, zostawmy to może na razie. Znam to. To nie jest L A Noire? Nie no, jakim cudem nie L A Noire? To jak twelve Minutes to pojebali to, podjebali to z L A Noire. No nie wchodzi też twelve Minutes. Kurde, dobra, skipnijmy to, ale to jest ciekawe, nie? Animal Crossing. Ty fuck. Co to jest? Brzmi jak z jakiegoś Minecraft. Mario sześćdziesiąt cztery? Nie mam pojęcia.
Play of the game.
Overwatch. Ten głos to mi się w mokrych snach po dziś dzień śni. Metal Gear Solid, najbardziej, jeden z najbardziej memowych dźwięków swego czasu i przy okazji mój dzwonek na S M S-a. Nani? Też tak umiem zrobić. To jest Oddworld? Nieźle, bez kitu. Dobra, zobaczmy ostatnie i potem będziemy wracać do tych, co skipnęliśmy. O Jezus, znam to. Ale wy będziecie, ktoś z was na pewno będzie wiedział, z czego to jest. To jest popularne giga, ktoś to musi znać. Rally McQueen? Nie, bo to może być to, nie? Sega Rally? O, no i zajebiście. No i to, to Shiro Krasu zrobili dziecko, a Digu je wyciągnął. Główką do dołu. Czyli prawidłowo. Dobra, powrót w takim razie.
Thank you.
Resident Evil? Nice, Krasu!
Kick, punch, block.
Kick, punch, brak. Kopie, wali, blokuje, nie? Kocha, lubi, szanuje, nie chce, nie dba, żałuje, myśli o mnie w sercu na ślubnym kobiercu, broni, atakuje, kopie. To te klimaty, nie? Parappa the Rapper? Co to kurwa jest Parappa the Rapper? Aż to muszę wygooglować, what the fuck, skąd ty to wziąłeś? Co? Co to jest? Co to jest za koszmar gorączkowy?
Plenty of munchies for everyone, right?
Not only munchies, but a little babe, all dressed up.
Co to?
Now, let me tell you this one incident at this coffee shop.
Jaki to jest shitpost totalny, o co chodzi?
Oh, here we go again. Let's go.
<laughs> Here we go again. What the fuck? Człowiek cebula go uczy walenia się na pięści. Kick. Punch. Chop. Parappa the Rapper. No nieźle. Dobra, brakuje nam pięciu rzeczy tylko. Damy radę. No i ta tajemnicza gra. A może to jest jakiś samorost? Nie. To jest The Binding? Raziczek, nice. Dobra, to... I to.
Die, monster! You don't belong in this world!
Ja to nie jest jakiś może właśnie Spyro? Takie... Gdzie jakieś N P C tak gadają w taki monster? Die Monster? Myślisz, że to jest Witcher? Że ktoś tak w Witcherze mógł mówić w tym dubbingu? Chyba nie, niestety chyba nie. To właśnie jakieś Raymany, Little, takie bardziej, nie wiem, takie właśnie platformówki jakieś. Tu? Nie no, ale próbowaliśmy Castlevanii. Znaczy, próbowaliśmy tylko Castlevanii jest dwadzieścia, to Shiro i w sumie Krasu stwierdzili, że to może być ten. Dobra, szukam wszystkich Castlevanii, szukam. Nie no, tego jest za dużo, kurwa, ja to będę pisał dziesięć lat. Castlevania trzy, Belmont's Reve- Revenge. Nie no dobra. O. Może to są jakieś patapony. Final Fantasy? Final Fantasy siedem. Ty, a to chyba Chocobo tak robiły w Final Fantasy siedem. No, to są Chocobo z Final Fantasy siedem. No i easy. No i co? Co mogę powiedzieć na koniec? Jak się okazało, tutaj jesteśmy nie do zdarcia, jeśli chodzi o wiedzę gamingową, nawet jeśli chodzi o dźwięki. Może uda się kiedyś podobny jakiś quiz znaleźć fajny w tym stylu i se będzie można zrobić. Tak więc gratuluję wam, gratuluję sobie. Zajebiście poszło. No i super. <laughs>